Jak umierał święty Szarbel? Była Wigilia Bożego Narodzenia dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Właśnie w tę noc Bóg zechciał przeprowadzić na drugą stronę życia człowieka, którego uczynił jednym z bardziej wymownych współczesnych świadków swej wszechmocy i świętości. Właśnie w tę noc, gdy po raz kolejny uobecniał się w sercu Kościoła fenomenalny, niezwykły moment narodzenia Syna Bożego, święty Szarbel Makluf narodził się dla wieczności. Dziś kilka słów o tym, w jaki niezwykły sposób umierał. W ostatnich dniach opiekę nad Szarbelem sprawowało kilka osób, których opowieści uzupełniają się wzajemnie i składają na spójny obraz tego, co działo się między osiemnastego a dwudziestym czwartym grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jednym ze świadków tamtych chwil był brat Francis Kartaba, którego relacje w następujący sposób przekazują Hanna Skandar i Mary, Marie-Sylvie Buisson. Zostałem wyznaczony, aby opiekować się ojcem Szarbelem podczas ostatniej choroby, co robiłem aż do jego śmierci. Z wielkim trudem udawało mi się nakłonić go, by przełknął choć kawałek chleba zamoczonego w wodzie lub odrobinę zupy jarzynowej. Podczas choroby nie chciał mleka, jogurtu ani mięsa. Nie zdjęto mu kaptura, habitu, włosienicy ani pasa z kolcami. Przez cały czas leżał na dywaniku z koziej sierści, nie poruszając się ani nie krzycząc. Dawały się tylko słyszeć słowa o, o Boże. Choć był w agonii, do końca z niezwykłą determinacją starał się zadośćuczynić obowiązującym go ślubom zakonnym. Powszechnie uważa się, pisze Salvatore Garofalo, że w momencie śmierci przed oczami umierającego w jednej chwili przebiega obraz minionego życia. Nie ulega wątpliwości, że śmierć jest streszczeniem istnienia. Szarbel poświęcił się Bogu przez przestrzeganie ślubów ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. W chwili, gdy odzyskiwał przytomność i świadom był swoich myśli, z olbrzymim wysiłkiem koncentrował swoją wolę, aby pozostać im wierny, z pasją i skrupulatnością. Wycieńczony, niemal wyłącznie skóra i kości, Szarbel reagował jeszcze na wymóg czystości. Gdy był nieprzytomny, brat Butros położył mu dłoń na czole. Po odzyskaniu świadomości Szarbel natychmiast odsunął rękę, jakby dotykał węża. Ten sam duchowny musiał użyć siły, by pomagać mu w niezbędnych czynnościach w chorobie. Mimo że obowiązujące eremitów zasady pozwalały w sytuacji choroby na odstąpienie od zakazu spożywania pewnego rodzaju potraw, Szarbel nie chciał pozwolić na żadne wyjątki. Zgodnie z regułą maronicką, piszą Hanna Skandar i Marie-Sylvie Buisson, korzystając z relacji Francisa al-Sibriniego, Michaela Abirami oraz Ignatiosa al-Tannuriego, jeśli choroba pustelnika się przedłuża, przenosi się go do klasztoru i tam dla wzmocnienia podaje się tłuszcze zwierzęce. Jeżeli jednak odmawia on jedzenia mięsa, umiera jak prawdziwy pustelnik.
Stan ojca Szarbela pogarszał się. Wezwano lekarza, Najib Bejk al-Khuri, ten sam, który jako chłopiec śmiertelnie zachorował na tyfus i został ocalony dzięki modlitwie eremity, polecił podanie choremu zupy z tłuszczem na wzmocnienie. Kiedy ojciec Szarbel poczuł jej zapach, zamruczał coś, okazując niepokój i nie zgodził się wziąć jej do ust. Kiedy powiedziano mu, że takie jest polecenie ojca przeora, ojca Antoniosa al-Miszmiszianiego, ustąpił i zgodził się trochę zjeść. Potem ojciec Szarbel poprosił, by pilnie przysłano do niego jego współbrata, ojca Makariosa, którego poprosił o namaszczenie chorych. Pobożnie i w wielkim skupieniu przyjął ostatnie namaszczenie z rąk współbrata pustelnika i księdza Michaela Abirami. Obaj sprawowali tę posługę i czytali mu teksty duchowe. Zgodnie z regułą, jeśli pustelnik jest chory, jego współbrat powinien kierować do niego słowa pocieszenia, by ulżyć mu w bólu. Słowa te mają przynosić ukojenie w cierpieniach duszy i ożywiać ją Bożą miłością. Towarzyszący Szarbelowi w ostatnich chwilach jego życia starali się skrupulatnie zadośćuczynić temu wymogowi. Ojciec Makarios, jak pisze Salvatore Garofalo, lepiej niż ktokolwiek inny znał Szarbela. Był jego przewodnikiem we wszystkim, pomimo że powinno być na odwrót. Niezwykle przejęty trwał u boku współtowarzysza z Eremu. O czuwanie przy pustelniku poproszono też Sabę al-Uwainiego, tego samego, który niegdyś jako młody służący w klasztorze świętego Marona nalał Szarbelowi do lampy wody zamiast oliwy i wówczas wydarzył się ten słynny cud z lampą. Żona Saby uczestniczyła w ostatniej mszy świętej eremity, natomiast sam mężczyzna miał pewne pojęcie na temat podstaw opieki medycznej. Jego krótkie wspomnienie przytaczają Hanna Skandar i Marie-Sylvie Buisson. Kiedy wezwano mnie, by się nim opiekował, stracił już przytomność. Od czasu do czasu powtarzał imiona Jezus, Maryja, Józef. Przez ostatnie godziny życia ojca Szarbela czuwał przy nim wraz ze mną ksiądz Michael Abiramia, by towarzyszyć mu duchowo i otrzymać jego błogosławieństwo. Spędziliśmy przy pustelniku większą część nocy dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Oprócz nich oraz ojca Makariosa, brata Francisa Kartaby oraz brata Butrosa Jawada al-Miszmiszianiego, w tę ostatnią noc przy Szarbelu był również ojciec Maron al-Miszmisziani. Wszyscy oni trwali przy umierającym pustelniku w różnych odstępach czasu. Do Eremu nie dotarł natomiast przeor klasztoru świętego Marona, ojciec Antonius al-Miszmisziani, który w tym samym czasie był świadkiem innej agonii. W tamtych dniach, jak pisze Paul Daher, umierał w Bekerke patriarcha Maronitów, Johanna al-Hadji. Można się domyślać, że asystowanie przy śmierci patriarchy było bez wątpienia ważniejsze niż bycie bezradnym świadkiem agonii biednego eremity.
Co prawda pustelnię nawiedzali jeszcze inni zakonnicy z klasztoru świętego Marona oraz świeccy przybywający do kaplicy Eremu, aby modlić się za umierającego, nie stanowili oni jednak licznej grupy. Zimno było tak intensywne, podkreśla Paul Daher, wiatr lodowaty, śnieg gęsty, że nikt nie ośmielał się opuścić swego domu. Na tych jednak, którzy zdobywali się na odwagę i którym reguła pozwalała zbliżyć się do miejsca konania eremity, czekała swoista nagroda. Jak pisze Patrycja Cataneo na podstawie wspomnień ojca Butrosa Damiena Almiszmiszaniego, dopóki nie stracił przytomności, święty błogosławił wszystkich, którzy wchodzili do pomieszczenia. Późnym popołudniem dwudziestego czwartego grudnia ocknął się, lecz siły zaczęły go szybko opuszczać. Zdaniem ojca Sade, w tej sytuacji ojciec Maron zapytał Szarbela, czy zgadza się, żeby przyprowadzić do niego lekarza z Byblos. Ten sprzeciwił się ruchem głowy, dając poznać, że nie wyraża zgody. Zaczynała zapadać noc. Szarbel stopniowo tracił zdolność mówienia. Jego stan się pogorszył. Ponieważ koniec mógł nadejść w każdej chwili, był to ostatni moment, by poprosić jeszcze odchodzącego eremitę o błogosławieństwo. Uczynił to pośpiesznie brat Butros Jawad, który wraz z księdzem Michaelem Abiramią opisał później tę sytuację. Brat Butros al-Miszmiszjani znajdował się przy łożu umierającego i pragnął otrzymać błogosławieństwo. Ojciec Szarbel uniósł dłoń, lecz gdy spojrzał na niego, powstrzymał się od nakreślenia znaku krzyża. Zakonnik przez trzy minuty powtarzał swą prośbę, lecz eremita, patrząc mu w twarz, zbliżał tylko dłoń do swej głowy i wykonywał nią jakiś nieokreślony ruch, którego znaczenia nikt nie mógł pojąć. Pierwszy zorientował się ksiądz Michael. Pochylił się do ucha brata Butrosa i szeptem zwrócił zakonnikowi uwagę, że kaptur jego habitu zsunął się nieco z czoła, odsłaniając kosmyk jasnych włosów. W chwili, gdy ten poprawił swój kaptur, wciskając go głęboko na oczy, Szarbel uśmiechnął się lekko i pobłogosławił brata Butrosa, budząc głębokie zdumienie zebranych. Nawet w takiej sytuacji nie dopuszczał najmniejszego odstępstwa od zakonnego obyczaju. Chwilę później jego agonia dobiegała końca, a moment jego śmierci tak zapisał się w pamięci świadków. Kiedy pustelnik wydawał ostatnie tchnienie, Saba al-Uwajni krzyknął do ojca Makariosa: podnieś rękę i udziel mu rozgrzeszenia. On jednak nie zdołał tego uczynić z powodu olbrzymiego smutku, jaki go ogarnął. Wyszedł szlochając, nie był w stanie zbliżyć się do umierającego. Tak bardzo płakał, nie będąc zdolnym do spełnienia kapłańskiej posługi, że w końcu stracił przytomność. Zastąpił go ksiądz Michael Abiramia, kierując się obowiązkiem wobec konającego. Równocześnie przeżywał on radość, że dane mu jest towarzyszyć świętemu w jego agonii. Udzielił ojcu Szarbelowi ostatniego rozgrzeszenia.
Tej samej nocy, gdy Kościół świętował Wigilię Bożego Narodzenia, ogłaszając światu przyjście Chrystusa i Jego narodziny do życia ziemskiego, Szarbel narodził się do życia wiecznego. Był zimowy wieczór, około godziny siedemnastej. Oddech umierającego, pisze Pierre Sade, stał się cięższy. Zamknął oczy, a jego serce uderzyło po raz ostatni. Otwierając i zamykając usta, pochylił głowę i powiedział: Panie, w Twoje ręce składam ducha mego. To były jego ostatnie słowa, które zapamiętali świadkowie. Po nich skonał cicho i spokojnie. Ziemska podróż eremity dobiegła końca. Zasłony opadły i Szarbel stanął na brzegu światłości.